Po rewolucji kubańskiej bardzo wielu misjonarzy opuściło Kubę. Szkoły katolickie były zamykane, seminarium zeszło do podziemia. Kapłani, którzy zostali, mogli prowadzić duszpasterstwo tylko w kościele. Ale fakt, że mieli do obsłużenia kilka kościołów, kaplic, sprawiał, że ich rola zawężała się tylko do mszy świętej i sakramentów. Dlatego Kościół na Kubie przetrwał przede wszystkim dzięki ludziom, którzy wiarę zachowywali w swoim sercu. Gromadzili się w swoich domach i z tych domów tworzyli tak zwane domy misyjne. Przychodzili sąsiedzi, modlili się różańcem, czytali Słowo Boże, modlili się litaniami, dyskutowali na temat wiary. I ta wiara przekazywana ustami, sercem sprawiła, że kiedy my przyjechaliśmy tam na Kubę po kilkudziesięciu latach, mieliśmy już podwalinę, podwalinę naszej wiary, naszej pracy duszpasterskiej.
Y también dice que cuando llegan allí no había lugar para ellos. Hoy esa escena se sigue repitiendo en nuestro mundo. No hay lugar para muchas personas.
Rolą kapłana było przede wszystkim otworzyć przed tymi ludźmi i przed innymi Kubańczykami rolę Kościoła. Kiedy Pan Jezus był na ziemi, kiedy spotykał się z ludźmi, kiedy wykładał nauki swoim apostołom, bardzo często odnosił się do istoty sakramentów, a przede wszystkim do znaczenia Eucharystii. Pamiętamy te słowa: ja jestem chlebem życia, który z nieba zstąpił. Kto mnie nie spożywa, nie ma w nim mojego życia. Katolik nie może powiedzieć Bóg tak, Kościół nie, ponieważ tego chleba eucharystycznego nie możemy przyjąć na spacerze w lesie, w swoim domu, w hipermarkecie czy gdzieś u sąsiada. Ten chleb eucharystyczny, Eucharystia jest tylko w Kościele. Dlatego jakże ważną rolą misjonarza tam na Kubie jest ukazanie istoty sakramentu. Wiara przetrwała przede wszystkim w sercach dziś już ludzi starszych, ale bardzo wielu tych ludzi, którzy przyjęło chrzest, dzisiaj nie ma pierwszej komunii, nie ma bierzmowania, nie ma sakramentu małżeństwa. Dlatego rolą misjonarza jest głoszenie katechez, jest ukazywanie tej prawdy o chlebie eucharystycznym, o sakramencie małżeństwa, bierzmowaniu, o tym wszystkim, co dla nas tutaj w Polsce jest tak oczywiste i tak jasne. Dlatego Bardzo często prowadzimy katechezy. Prowadzimy te katechezy dla osób dorosłych, ale któż z nich przychodzi do kościoła, skoro przez kilkadziesiąt lat większość kościołów były zamknięte? Dlatego misjonarz wychodzi z kościoła, wychodzi ze swojej plebanii, ze swojego mieszkania i głównym celem jego pracy jest wizyta duszpasterska. My tą wizytę duszpasterską znamy bardzo dobrze, bo zawsze, bo po Bożym Narodzeniu kapłani odwiedzają nas w domach. Tam ta wizyta duszpasterska się nie kończy. Ona zaczyna się i każdego dnia, każdego miesiąca, każdego roku kapłan odwiedza swoich wiernych. Wychodzimy z domu około drugiej, drugiej trzydzieści po południu i od trzeciej godziny rozpoczynamy wizyty po domach. Nasi pomocnicy, osoby świeckie, przede wszystkim katecheci, przygotowują listę osób, których trzeba odwiedzić. Przychodząc do takiego domu, przede wszystkim jesteśmy z tymi ludźmi. Kiedy komuś brakuje sakramentu, czy to komunii, bierzmowania, czy małżeństwa, zaczynamy rozmawiać z nimi na ten temat i zachęcamy ich, aby uczestniczyli w życiu Kościoła, aby przyszli na katechezę do Kościoła, aby zapragnęli w swoim sercu przyjąć Chrystusa. Ale także jesteśmy z tymi ludźmi, aby ukazać im nadzieję. Tak jak mogliście to już usłyszeć we wcześniejszych odcinkach, bardzo wielu ludzi żyjących przede wszystkim na wioskach żyje samotnie. Dwa miliony Kubańczyków, tak się mówi dzisiaj, wyleciało z Kuby. Dziś żyją przede wszystkim na Florydzie, w innych krajach Ameryki Południowej. Ci ludzie dzisiaj żyją samotnie. Misjonarz, który przychodzi do nich, wysłuchuje ich trosk, problemów, a później, jeżeli jest potrzeba, organizuje pomoc, czy to sprzątania domu, czy pomoc w robieniu zakupów. Obok tej całej pracy misyjnej, pracy duszpasterskiej, ważną rolą jest pomoc. Pomoc tym ludziom także w sensie materialnym. Jednym z głównych problemów na Kubie jest brak lekarstw. Ci ludzie starsi nie mają możliwości pójścia do apteki i wykupienia lekarstw. Po prostu ich nie ma. Dlatego przy prawie każdej placówce misyjnej organizowane są punkty medyczne. Są osoby świeckie, lekarze, pielęgniarki, a my jako misjonarze staramy się sprowadzać lekarstwa z zagranicy. Sprowadzamy także wózki inwalidzkie czy kule, które później służą tym ludziom starszym, tym potrzebującym, ale także pampersy dla dzieci.
To jednak jeden punkt pomocy charytatywnej. Bieda, którą doświadczają ludzie, wzbudziła w naszych sercach pragnienie organizowania także posiłków. Po huraganie Irma, kiedy zorganizowaliśmy po raz pierwszy pomoc charytatywną, przeszło sto paczek z żywnością, kiedy zanieśliśmy ją do domów, kiedy ci ludzie otwierali swoje serca, swoje domy, kiedy zaczęli rozmawiać, dziękować nam, kiedy mogliśmy tak na własne oczy zobaczyć ich czasami nawet głód. Zrodziła się idea, by tą pomoc charytatywną organizować nie tylko wtedy, kiedy przychodzi huragan, ale także w czasie Bożego Narodzenia, Wielkanocy czy tego wielkiego święta dla Kubańczyków Madre de la Caridad, patronki Kuby. Dlatego organizujemy systematycznie trzy razy w roku paczki z żywnością, paczki z lekarstwami, paczki czasami nawet z ubraniami, butami, sandałami, które rozdajemy wedle potrzeb. Dla dzieci po katechezach w sobotę zawsze staramy się zorganizować poczęstunek. Ten poczęstunek cotygodniowy, ale także kiedy są jakieś ważne święta, czy to zakończenie roku szkolnego, czy jakieś ważne święta dla parafii, dla tych młodych ludzi. Staramy się zorganizować jakiś obiad, czasami uda się pizzę kupić, czy zrobić spaghetti. Te dzieci przychodzą radosne, ale wychodzą jeszcze z większą radością, bo zawsze obok tego kawałka pizzy znajdą jakiś podarunek, który dzięki pomocy wielu ludziom z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych, czy z Niemiec, czy z Polski możemy im ofiarować. Praca charytatywna to także ubogacanie Kościoła. Kiedy przyjechałem do kościoła, nie było w nim pięknych ornatów, nie było kielichów takich, jakie my mamy w kościele, ampułek czy innych rzeczy, które służą misjonarzom, kapłanom do celebracji. Dlatego dzięki życzliwości wielu ludziom mogliśmy zorganizować także i taką pomoc. Nie zapomnę chwili, kiedy głosiłem rekolekcję wielkopostnej w parafii Phoenix w Arizona i po zakończonych rekolekcjach kupiłem szopkę betlejemską, którą później zawiozłem na Kubę do parafii Vueltas. Te dzieci, które zgromadzone przed ołtarzem wpatrywały się w te piękne figurki ubrane, które u nas są co roku, a dla nich to była nie tylko atrakcja, ale wielkie przeżycie. Choinka ubrana z bombkami, światełka. Przychodzili, zostawali po mszach, modlili się, zaczynaliśmy im tłumaczyć, jaką wielką radością, jaką wielką radością są święta Bożego Narodzenia, ale także to, że inni o nich pamiętają.
Nie sposób nie wspomnieć o ołtarzu Miłosierdzia Bożego. Jak już wiecie, w naszej parafii w Camajuaní, w kościele, znajduje się ołtarz papieski, tron, ambona i kredens z pierwszej mszy, jaką Jan Paweł drugi sprawował na Kubie. To nas zainspirowało do tego, aby tam pojawił się obraz Jana Pawła drugiego, naszego wielkiego rodaka. Ale parafianie Polonia z Silver Spring w metropolii Waszyngton zainspirowała utworzenie tam na Kubie nie tylko pamiątki jakiegoś wspomnienia obrazu Jana Pawła drugiego, ale całego ołtarza Bożego Miłosierdzia. Światowej sławy artysta Janusz Migasiuk z Chicago namalował piękne obrazy Jezusa Miłosiernego, Jana Pawła drugiego i świętej Faustyny. One zostały przetransportowane do naszej parafii na Kubie i dziś czekają już na instalację, na uroczystą mszę świętą, aby tam na Kubie utworzyć pierwszy ołtarz Miłosierdzia Bożego. Jesteśmy teraz na etapie załatwiania relikwii Jana Pawła drugiego i świętej Faustyny Kowalskiej. Dlatego cieszy się serce, raduje, że także tam, na odległej wyspie, ludzie będą mogli klękać i modlić się, aby Jezus Miłosierny im błogosławił i pomagał w każdym dniu i w każdej pracy. Dlatego praca misyjna, duszpasterstwo na Kubie jest bardzo zróżnicowane. Jedno jednak jest bardzo ważne. Misjonarz i każdy człowiek, do którego docieramy, potrzebuje modlitwy. I za tą modlitwę, za tą pomoc materialną, ale przede wszystkim za modlitwę, pragnę z serca Wam podziękować i także zapewnić Was, że my jako misjonarze i także wierni nasi zawsze będą pamiętać o Was.